J did that.
Ej. Dalej nie mam je na kluba. Nie chodzę na kluby tam, gdzie się pener spruwa. Znowu do mnie przymila się gruba. Znowu kręci ją swój, kręci ją stuwa. Mało lat mówi, że miastem rusza. Jak to? Powiedz, dlaczego jestem nienaruszony. W szkole nie chciałem ich kurwa słuchać. Teraz kto zbija banknoty, a kto bije bony. Nienawidzę, kiedy ona o coś prosi. Masz ochotę na banknoty, to idź kurwa robić. Kiedy staliśmy na boju, nie widzieli zorzy. Tylko klatki, w których ludzie kurwa tracą głowy. No Popaliłem mosty, to dlatego, że nigdy nie wybieram dróg prostych.
Od
Ha, ha.
Odbiegnijmy.
Popaliłem mosty, to dlatego, żeby kraj puszczał to werpocy.
O, napierdalaj do niego już.
I nie sprawdzać.
Ona miała suknię kolorową.
Fuck.
Teraz.
Ej, po mojej stronie. Ej, spożywam etanol wieczorami, kurwa nawet jak stare rano.
Śpi jeden. Odbierz, odbiegaj, odbiegaj.
Ty masz full z nim Dobra, niech go sam biorę.
Ej, twoje bloki nie kłamią, chyba że przy sukach lub jak mają za to siano. Wpierdalam ketonal i również paracetamol.
Śpi.
Na zmianę z
Śpi drugi.
Jeden sam.
Xanaxem i wódą kolorowaną. Parę pieśni na rozpierdol, tak żeby miasto widziało. Chłopcy zarobili, dlatego chłopcy się chwalą. Nienawidzę, jak pogrywasz, mów wprost, suko.
Śpi.
Ziomal kupił nową furę, to jest sport, suko. Byliśmy o chlebie, wodzie z familią, suko.
Podajcie się.
Nigdy więcej, teraz wpierdalamy tort, suko. Mali chłopcy bez przerwy się na mnie puszą.
No ja śpię.
Mały chłopcze, mam słabe nerwy i zaraz puszczą. Robisz wszystko dla hajsu, więc jesteś prostytutką.
Lutuj, lutuj do zera.
Chłopcze, nie twój level, spróbuj jutro.
Halo.